Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale, w pierwszym vlogu w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Zastanawiacie się, czemu płaczę? Ano dlatego, bo robię placki z cukinią, a do tego potrzebna jest cebula. A poza tym jestem zasmarkana trochę. Jak widzicie, jesteśmy we Wsiamaci, jak praktycznie co roku. E, tylko w tym roku jesteśmy z przyjaciółmi e, i właśnie robię nam kolację. Mamy trzydziestego grudnia i jest super. Gramy, przyjechaliśmy wczoraj e, i gramy, śmiejemy się, rozmawiamy. O, jest też Aura, no, piesek. Piesek Kasi i Bartka. E, no, także jest naprawdę cudownie, świetnie, odpoczynek, e, bez spiny. Kasia z Bartkiem teraz są w jacuzzi, bo mamy też jacuzzi do dyspozycji. Oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani wpadnięciem tutaj do Wsiamaci, to link znajdziecie w opisie, bo miejsce jest godne. Ja w tym miejscu jestem już szósty raz, słuchajcie. No i klimat sam, zobaczcie, jak z tyłu to wszystko wygląda. Także tak naprawdę zaczynam dopiero tego vloga. Wczoraj sobie siedzieliśmy, jechaliśmy około pięciu godzin. E, także wczoraj już nic nie nagrywałam. Dzisiaj sobie też, też się trochę tak... O Jezu. Kocham cebulę, nie? E, też e, wczoraj tak się troszeczkę... Dziś, dzisiaj przez cały dzień patrzyliśmy co, jak, byliśmy na takim spacerze po okolicy. E, no i tak, jutro Sylwester i planujemy spędzić go w jacuzzi. Więc idealnie, naprawdę idealnie.
Pomachaj mi.
Dobrze, że byłem harcerzem, bo potrzebowałem tylko pięciu kostek z paliwa, żeby to rozpalić.
<laughs> No i elegancko. Ja też byłam harcerką, trzy miesiące całe.
Uuu.
Więc wspólnie przeżyjemy, Bartek.
Mam nadzieję, że teraz nie nagrywasz tego ogniska, bo to jest jego najgorsza forma.
Nie, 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 nie. Widzowie docenią, widzowie docenią.
Znam się na tym, obiecuję.
<laughs>
Widzowie! <laughs>
Witam Was w pierwszym update'cie w tym vlogu. Słuchajcie, mamy pierwszego stycznia, oczywiście wszystkiego dobrego w nowym roku. Przychodzę do Was z update'em książkowym, ponieważ e, przeczytałam Jagnię e, i jestem na sto siódmej stronie książki Rok, w którym nie umarłem. E, I teraz tak, może zacznę od tej książki, ponieważ jestem na bieżąco z nią, w sensie dosłownie nerwy mi puszczają troszeczkę, no bo to jest ogólnie bardzo ciężka książka. Sytuacja wygląda następująco. Jest sobie główny bohater, który na samym początku podejrzewa, że tylko ma ataki paniki, natomiast później okazuje się, że rzeczywiście ma jakieś problemy z sercem. Trafia do szpitala, ma operację, no i jest to książka, która właśnie opowiada jego perspektywę odczuć tego, co on czuje w tym szpitalu, co się dzieje, jak to wszystko wygląda. I nie miałabym, jakby wiecie, Żadnego problemu z tą książką, gdyby nie późniejsze etapy tej książki, to znaczy, kiedy nasz główny bohater okazuje się, że jest wszystko z nim okej, operacja się powiodła, no powinniśmy się, prawda, cieszyć z tego, że jednak nie umrzemy. To co, chodź, ciebie też denerwowało, Aura, to? Chodź. No chodź. Też masz coś do powiedzenia? To po prostu postawa tego bohatera, uważam, jest tak egoistyczna. Ja też nie za bardzo jestem osobą, która na przykład użala się nad sobą, jeżeli coś jej jest. I ja też nie za bardzo to lubię, jak ktoś po prostu bardzo się nad sobą użala, więc może też dlatego ta książka wywiera na mnie takie emocje. Też biorąc pod uwagę, że wiecie, ja też miałam jakieś tam przygody szpitalno-chorobowe i tak dalej, to po prostu mnie to denerwuje, ponieważ nasz główny bohater, biorąc pod uwagę, że ma rodzinę, że ma osoby, które się martwią po prostu, no chodź na update. I wiecie, macie dookoła siebie osoby, które bardzo się o Was martwią, które się bardzo o Was troszczą. To jest właśnie sytuacja, w której tylko ja, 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 ja i ja. Ja rozumiem, że osoba, mm, tak, której, która doświadcza y, takiej krzywdy, no wi- wiadomo, choroby serca to nie jest coś łatwego, tak? Natomiast ja w ogóle nie czuję od bohatera wdzięczności za to, że jednak się udało, że wiecie, że jednak będzie żył. I jest tutaj jedna taka strona, która bardzo mnie zdenerwowała, ponieważ nasz główny bohater ma żonę. Żonę, która bardzo o niego się martwiła, która przychodziła i tak dalej, i tak dalej. I kiedy nasz główny bohater wyszedł ze szpitala, no to on cały czas ran- w randomowych momentach mówił o swojej śmierci, mimo że już było wszystko dobrze. Mimo że lekarze mu powiedzieli, że wystarczy, że będzie pan o siebie dbał, że będzie pan uprawiał sport, że be- będzie pan o, o sobie myślał w tym, w tym stopniu, że trzeba troszeczkę zmienić nawyki w życiu, to on po prostu nie. On wie, że on po prostu umrze i że to będzie, wiecie. I było takie zdanie, w którym ten mąż zwraca się do swojej żony na zasadzie idą sobie na spacer. Wiadomo, on wyszedł ze szpitala, nie ma jeszcze tyle siły, jest to logiczne. I wiecie, ona już się cieszy, że on jest obok niej i on w randomowym momencie mówi jej, że jakbym jutro umarł, to tu masz lokatę. A ona mówi, a nie wziąłeś pod uwagę na przykład sytuacji, w której to ja pierwsza umrę niż ty? I on wtedy jej mówi, że on nie chce o tym rozmawiać. Dla mnie to jest sytuacja bardzo narty, nar, narcystyczna, no bo kurde, no, no ciężko mam, powiem wam, z tą książką. Myślałam, że ona będzie, wiecie, jakaś taka y, pokrzepiająca, że właśnie pokaże, że warto żyć, że warto y, o siebie dbać, że mimo choroby nie podda- żebyśmy się nie poddawali po prostu, żebyśmy działali, żebyśmy korzystali z życia.
A bohater ma taki syndrom sztokholmski bardzo duży, gdzie on na przykład potrafił wrócić, mimo tego, że już był w miarę zdrowy, wrócić do szpitala i siedzieć w tym oddziale kardiologicznym w poczekalni i słuchać po prostu ludzi. Nie wiem, yy, no mnie to szczerze denerwuje. Ja wiem, że ludzie w różny sposób y, starają się y, działać, tak? Starają się racjonalizować różne rzeczy, ale ja w tej książce nie odczuwam wdzięczności za to, że jednak bohater po, po czasie był zdrowy. Ja tego nie czuję, jestem właśnie na to zła, bo było to bardzo egoistycznie pokazane i jestem na sto siódmej stronie. Ta książka jest bardzo cienka. Zostało mi chyba, nie wiem ile, dwadzieścia stron, trzydzieści. I ja szczerze nie wiem, czy ja chcę ją kontynuować. Bo nie wiem, i też, też takie, że yy, on na przykład twierdzi, że pielęgniarki, które nie ojojają go i nie użalają się nad nim, to w ogóle, że one są bez serca i że, yy, i że one są oschłe. No nie, bo też tak to nie wygląda. I wiecie, to jest tak, że lekarz, pielęgniarka, oni nie mogą się nad tobą użalać. Oni są w pracy. No, po prostu, no nie wiem, denerwuje mnie ta książka, wywiera we mnie złe emocje, bo tak jak mówię, ja też przechodziłam niektóre rzeczy, byłam w szpitalach, wiem jak to działa i no, no nie wiem, no. No, no, no jestem zła na tę książkę, nie? Naprawdę jestem zła na tę książkę. Jeżeli ją czytaliście, to dajcie mi znać, co o niej uważacie, bo domyślam się, że interpretacja tej książki oczywiście będzie zależna od tego, co przeżyliście w życiu. Natomiast, no nie wiem, jak też patrzę na tę opinię na Goodreadsie, że takich książek więcej czy coś, no nie. Ja uważam, że wcale nie. A to jest takie właśnie, to jeszcze ta taka, że tylko ta osoba, ta osoba i nikt dookoła. Bo ja czuję się źle. Ty nie masz prawa czuć się źle, bo to ja umrę, ty nie masz prawa umrzeć. To mówmy teraz o mnie cały czas, a nie o tobie. Bardzo mi się to nie podoba, bardzo mi się nie podoba to podejście. Yy, nie, zdecydowanie nie. I skończyłam, słuchajcie, Jagnię. E, do tej książki też mam pewne uwagi, ponieważ ta książka sprawiła, że okej, miałam jeden odruch wymiotny. <laughs> Zdecydowanie. Ona jest obrzydliwa. To jest książka o bardzo mocnym kanibalizmie.
Bardzo dokładnie opisanym, w jaki sposób można przyrządzać potrawy ludzkie, jak się ćwiartuje osoby. Natomiast cała historia jest to trochę takim, ja widzę tutaj właśnie inspirację braćmi Grimm, bo nie wiem, czy czytaliście te takie pierwotne historie braci Grimm, które kojarzą nam się teraz z cudownymi bajkami dla dzieci, ale bracia Grimm wcale takich nie pisali i oni pisali mocne te książki na początku, tylko dla dzieci zostały troszeczkę, wiecie, tak zmienione i zrobione trochę lepiej, tak w miarę. Z tą książką ona jest intrygująca, ona jest inna, klimat bardzo mi się podobał, rzeczywiście opisy były obrzydliwe, więc wywołuje ta książka jakieś emocje w człowieku. Natomiast e, tu ktoś napisał mroczna, a zarazem piękna. Nie wiem, New York Times tak stwierdził. Natomiast co tu jest pięknego? Mamy bardzo toksyczną relację matki z córką. Mamy bardzo toksyczną relację macochy. Mamy bardzo toksyczną relację każdą. I ja nie wiem, co to jest pięknego, szczerze. Oszałamiająca i zaskakująca. W sensie normalnie ja bym powiedziała, że to była naprawdę intrygująca książka. E, czy ją polecam? Niekoniecznie chyba. E, natomiast ja się zastanawiam, gdzie ci wszyscy ludzie, którzy piszą, że znaleźli piękno w tej książce, rzeczywiście to piękno znaleźli. Ta książka jest bardzo brutalna, jest toksyczna, wcale nie opowiada o pięknej relacji matki z córką, absolutnie nie. E, no, nie, nie wiem. To dziecko jest odrzucone, to dziecko jest niekochane. E, jak przyszła mm, partnerka, w sensie matka naszej głównej bohaterki się zakochuje w kobiecie, to ta matka z automatu ją odpycha. Mm, jest to bardzo dziwne. Tutaj mamy mm, właśnie bardzo duży wątek takiej baby Jagi, czyli zwabianie ludzi zbłąkanych tak zwanych w tej książce. No i po prostu one mają pewne rytuały, że te, te musi ta osoba być szczęśliwa, żeby ją zabić, bo wtedy lepiej smakuje i tak dalej, i tak dalej. No i e, dziewczyn głównym celem jest to, żeby po prostu pozyskiwać jedzenie. I to jest ich jedyny cel w życiu. E, ponieważ nasycenie, one muszą być nasycone, a nasycić się mogą tylko i wyłącznie ludzkim ciałem, niczym innym. E, wtedy czują właśnie to takie nasycenie. Więc tutaj no bardzo duży motyw właśnie Baby Jagi, dlatego tutaj jest, że współczesna baśń braci Grimm. I z tym bym się zgodziła.
Natomiast z całą otoczką tego piękna, ja nie, ja nie wiem, ja nie wiem, czemu ludzie tak uważają, bo to nie jest piękna książka. To jest horror, uważam. E, bardzo intrygujący, z bardzo ciekawym właśnie pomysłem. Okej, ja się z tym zgadzam. Ale dlaczego ludzie spuszczają się nad tą książką, mówiąc, że to jest coś pięknego, że to jest coś innowacyjnego, że to jest coś niesamowitego, gdzie znajdziemy drugie dno? No nie wiem, no. Jeżeli taka toksyczna relacja matki z córką jest dla Was piękna, no to no nie wiem, no dla mnie nie jest. Także powiem Wam, że sięgnęłam po tę książkę właśnie, bo myślałam, że tu będzie coś takiego... Hmm. A, i jeszcze bardzo ciekawe jest to, że ta książka po czasie mi się nudziła. I yy, na przykład, nie wiem, jak opuściłabym tyle książki, to tutaj nic by się nie zadziało takiego, yy, przed czym nie odnalazłabym się w tej yy, dalszej części. Wiesz, Aura? No, no tak było. No i ciotka jest niezadowolona. Niezadowolona jest ciotka, no. Niezadowolona ciotka. Więc taki to jest mój update czytelniczy. Mało, mało pozytywny, jeżeli chodzi o e, nowy rok. No, ale cóż. <laughs> Czasami tak bywa. A teraz, bo stwierdziłam teraz, że nie będę tego kontynuować. Zdenerwowała mnie ta książka, nie zgadzam się z nią, nie. E, a teraz sobie, słuchajcie, poczytam, nie wiem co. Może Miniera sobie poczytam teraz. No, a my z Aurą lecimy i będziemy grać w planszówki dalej i w ogóle. I jest super, tak? Tak, jest super, jest super. Nie spal się tylko, Bartek.
To chwilkę zajmie, zanim to paliwo łapię Wysokie temperatury bardzo. Dobre. Myślałem, że lepiej załapią, ale jest zimno, więc...
O, się wzajemnie ogrzeją.
Tak, dajmy im chwilę.
Ojciec szalony. Dobra.
A tam.
To po...
Możecie mi pośpiewać.
To się podu... To się wmontuje, wmontuje się.
Aha. Sto lat, nie.
Świetnie.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ja cię.
Co stary robi?
Jezu, szalony, ona szalony.
Ładnie.
No, pięknie.
Nie.
Jego to grzeje, jego to grzeje teraz.
Ale se plecy naciągnąłem, Jezu!
Nagrzany.
Jezu!
Jest? A, tak.
Eee...
Fajnie, ale ten dźwięk też, nie?
No, robi, robi ten y, efekt.
Taki jest. My już, słuchajcie, się dzisiaj zbieramy, jedziemy, wracamy do domu, także bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i koniecznie odwiedzajcie Wsiamać, rezerwujcie, bo naprawdę jest tutaj magicznie i cudownie. No i co? Widzimy się już w kolejnym filmie. Pa!